Jesteśmy w centrum konferencyjnym
Dzisiaj organizujemy śniadanie prasowe.
dla wybranej grupy dziennikarzy zainteresowanych wynikami naszego badania polskiej mikroprzedsiębiorczości.
Będziemy dziennikarzom opowiadać o indeksie inFakt.
Myślę, że na pewno zanotowali wartość tegorocznego indeksu inFakt dwa i siedem punkta.
Między innymi o obowiązkowym split paymencie, o N I P-ie na paragonie, o uldze na złe długi i o matrycy V A T. E, myślę, że matryca V A T e, najbardziej zainteresowała. Jest to bardzo istotna zmiana, która, na którą wiele, wiele, wiele osób bardzo czeka.
Cieszyłam się, że było dużo pytań. Myślę, że odbiorcy byli bardzo wymagający, ale wydarzenie było naprawdę świetne.
Myślę, że im się podobało. Świadczą o tym pytania, które zadawali w trakcie naszego spotkania, prośba o wypowiedzi, które mieliśmy. Myślę, że będziemy mieć dalsze śniadania prasowe.